Witam. Czy to jest casting na twarz Cyfry Plus?
Nazwisko.
Jedyny taki.
Czyli?
Czyli? <laughs> Czyli jestem ze świata rozrywki z wielkim kinem, klasą, ekstra klasą. Ze świata pełnego śmiechu, strachu, łomoczących serc. Ze świata zachwycającego każdą rodzinę takim bogactwem możliwości, że brakuje przycisków na pilocie. A ty skąd jesteś?
Ja? Z, z nadmorza.
Byłem. Cyfra Plus. Jedyna taka telewizja.
Panie Globus, co mam robić? Bo ja proszę pana, chcę być taki jak pan, obracać się w wielkim świecie, co mam robić?
No, na to jest tylko jedna rada, chłopcze. Musisz się dużo uczyć.
O masz, innego wyjścia nie ma?
Nie ma. A jak ci idzie nauka?
A, tam, w kratkę.
Produkty z Biedronki polecają się do szkoły.
Codziennie niskie ceny.
H B O Go, dawaj hopa i na gwiazdy sobie popatrz.
Puszczasz hity na życzenie, kiedy nuta na antenie.
Kupa filmów i seriali, wnet i telewizję dali. Wnet i telewizję dali.
Weź złotówkę, da ci tata i przetestuj, jak to lata.
W domach, parkach,
na boiskach, telewizja osobista.
Czyli sam wybierasz co, gdzie i kiedy oglądasz już od złotówki. osiemset jeden, osiemset dwa, osiemset trzy. Netia. Wolność wyboru.
W sumie stoi jeden krok, czyli żabka jest najbliżej.
Jest.
Brawo!
Zrób zakupy o krok. Teraz Rogal seven Days za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i napój energetyzujący Black za złoty siedemdziesiąt dziewięć. Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Ale upał. Ej, popatrz! Mam pomysł. O, lody danonkowe! Czekoladowe. Wafelkowe sam zrobiłem.
Teraz danonki o smaku czekoladowo-wafelkowym.